Dzięki ci, przyjacielu, za ocalenie mego zakutego rycerskiego łba. Cnotliwe to i godne, Wiedźminie, żeś na wezwanie księżnej pani przybył.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
A te kurwa beczki ciężkie, obijają się.
A skąd ty masz takie kocie oczyska?
Czego tu, Wiedźminie? Dzięki za pomoc, Wiedźminie.
Na proroka Lebiodę!
Nie.
Mój ty bohaterze! Nie tylko dzielny.
Sama zajmujesz się winnicą?
Oj nie! <laughs> Nie, nie. To mój ojciec robi świetne wino. Ja to mu tylko pomagam, nic więcej.
Gdzie twój ojciec?
A gdzie ma być? W szpitalu. Poraniły go te straszne potwory. Tyle wycierpiał. Ale czuje się coraz lepiej.
Co tam masz?
Najlepsze zioła w całym Bokle.
Uważaj.
Przychodź.
Podoba ci się tutaj?
Stół i wino sprzyjają.
Tu roboty nie znajdziesz, a raczej zapłaty za robotę.
Cnotliwe to i godne.
Ech, jebnę chyba to.
Witajcie, rycerzu. Doszły mnie słuchy o waszej wielkiej odwadze. Oto zapłata za poświęcenie, sir.
No to do zobaczenia.
Bywajcie, rycerzu. Sto czterdzieści trzy. Eee, wyjście ujmuję w pamięci.
To wyjście są Geralt z Rivii. Winszuję turniejowe.
O, tyś sławny Geralt z Rivii, prawda?
Gerwant?
Jestem sobie panem, gdy siedzę nad dzbanem. O, hej!
Zdrowia życzę.
Nawet tak bajkowo.
O nie, nie. Moja rodzina zajmuje się winiarstwem od czterech pokoleń.
Ta, z tego co widać z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu powinien pan sprzedać Belgard.
<clears throat> Jako urzędnik działam w imieniu księstwa, a Belgard jest teraz własnością Skarbu Państwa. Osobistym życzeniem ministra skarbu jest, aby Belgard trafiła w ręce odpowiedzialnego zarządcy. A o ile mi wiadomo, oboje macie problemy w swoich posiadłościach. Zatem dopóki się z nimi nie uporacie, o sprzedaży Belgard nie może być mowy.
No i co? Zadowolony jesteś? Wszystko przez ciebie.
Przeze mnie jesteś obłąkana, dziewczyno. Ludzie, ludziska, słuchajcie! Ogłasza się, że Matylda de Vermentino to przeklęta wariatka.
Nie wygląda mi na przeklętą. Raczej na bardzo, bardzo wściekłą. Musiałeś jej się nieźle narazić.
Ta? <laughs> A ty co za jeden? Znawca kobiet?
Nie, jestem wiedźminem. Ale do tego, żeby rozpoznać wściekłość, znawcy nie potrzeba.
<laughs> Racja. Dobrze prawisz, bracie. Zaraz, mówisz, że jesteś wiedźminem? A nie szukasz może pracy? Bo widzisz, sprawa jest taka, że chcę kupić winnicę Belgard, ale ten urzędniczyna jej nie sprzeda, dopóki będę miał problemy u siebie w koronacie.
To zależy. Przede wszystkim od rodzaju problemów.
Ach, generalnie nie jest dobrze. W zielniku zalęgły się jakieś potwory. Mój nadzorca zaginął razem z całym transportem wina. Ktoś porwał zielarkę.
Sporo tych nieszczęść, jak na jedną winnicę.
Moim zdaniem to sprawka tej małej. Matyldy znaczy. Ma słodką buźkę, ale charakterek diablicy. No to jak? Pomożesz mi?
Mógłbym się tym zająć, ale nie za darmo.
Ma się rozumieć. Jaka jest twoja stawka? O, brzmi uczciwie.
Jeśli będę gdzieś w pobliżu, mogę tam zajrzeć, ale niczego nie obiecuję.
Jasne. O nic więcej. Moja winnica leży na wschód stąd. Na pewno trafisz. A teraz wybacz, ale muszę pogadać z urzędnikiem. Może coś jeszcze wskuram?
Psst. Jesteś wiedźminem, prawda? Słyszałam, jak rozmawiałeś z tym durniem Liamem. Koszmarny typ. Tacy są najgorsi. Zawadiackie spojrzenie, gęba jak u elfiego półboga, a w sercu sama podłość. Zresztą nieważne. Zaczepiłam cię, bo tak się składa, że też chcę kupić Belgard, ale w mojej winnicy Vermentino nie dzieje się ostatnio najlepiej.
Co za niezwykły zbieg okoliczności.
Hm, żaden tam zbieg okoliczności. Po prostu jestem pewna, że to Liam podkłada mi świnie. W tajemniczych okolicznościach zaginęli moi pracownicy. Bednarz i kowal. Na przecince zalęgły się jakieś krwiożercze rośliny. Na Pawim Stoku też jest jakoś niespokojnie.
Ech, mogłabym długo wymieniać. Ale rzecz w tym, że jeśli nie uporam się z problemami w Vermentino, nie mam najmniejszych szans na odkupienie Belgardu. Mógłbyś mi pomóc w pierwszej kolejności? Płacę więcej niż Liam. Przykro mi. Na tyle mnie. Tak coś czuję, że wkrótce się do... No dobrze, niech będzie.
Mogę ci pomóc.
Wspaniale. Nawet nie... Gdybyś mnie szukał, będę tutaj. Muszę dopilnować, żeby Liam nie wykręcił mi jakiegoś numeru za plecami.
Jasne.
Bajkowe księstwo jak to są, ma
Ślubuję na czaple, nigdy więcej czerwonym. S S się nie upijać i na różowym.
Z pracą jak z babą. Zawsze można zmienić.
O!
Os...
No i...
Przez... Lub...
Nie...
Tak?
Więc to nasze...
O! A nie...
To za... Spo...
Moi...
Mógł...
O, brzmi uczciwie.
Je...
Ja...
Psst.
Co?
Nie. Gdybyś...
Jasne.
Rwie mnie w stawach.
O.
O...
No i...
Przeze... Lub...
Nie wy...
Tak?
Nie.
A nie...
To zale...
A.
Sporo tych...
Moim zdaniem...
Mógłbym się tym...
Ma się rozumieć. Jaka jest twoja stawka? Ech, na ty... O, nie mógłbyś... O, nie mógłbyś... O, brzmi uczciwie.
Brzmi jak...
Dziękuję. Moja winnica leży na...
Psst.
Co?
Tak coś czuję, że... No dobrze, niech będzie.
Mogę ci pomóc. Albo chociaż spróbować.
Wspaniale. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Moja winnica jest na zachód stąd. Gdybyś mnie szukał, będę tutaj.
Jasne.
Żyje miłościwie nam panująca księżna
Dziwny kraj te całe
Każdym razem, gdy tu jestem, mam wrażenie, że
pani Anna Henrietta.
Mistrz Wiedźmin, masz jakieś nowe wieści?
Ta winnica, Belgard, czemu jest taka cenna?
Ech, od razu widać, że nie jesteś stąd. Zanim hrabia Crespi nie został zamordowany przez bestię, Belgard należała właśnie do niego. Jako majętny i wpływowy człowiek doprowadził ją do rozkwitu. Sprowadził rzadkie gatunki winorośli. Zatrudnił wykwalifikowanych pracowników. Nie wdając się w zbędne szczegóły, połączenie Belgardu z którąkolwiek inną winnicą to gotowy przepis na sukces.
Bywajcie.